Blok pamięci trzeci. Cholipka, miałem coś zrobić z tymi rzeczami, które zajmują nam dysk. Dobra. Może nie będzie aż tak źle. Wczytywanie miałem właściwości jeszcze sekundka. Okej. Tak, to jest zablokowane. Tu widzę, będzie jakieś dłuższe prawdopodobnie wspomnienie, ale dobra. Kontynuujmy. <coughs> Pardon.
Jeśli spowodujesz jakieś zajście, najlepiej będzie, jeśli się oddalisz, aby nie denerwować.
Okej. Okay. Ta gierka ma swój urok, prawda? Nie do końca pamiętam, co tutaj w ogóle się działo, ale okej. Już chwilę niestety minęła. Chyba zostaliśmy awansowani ostatnio. Jeśli mnie pamięć nie myli. Kurczę, mam takie wrażenie, że spadki FPS-ów mogą być związane z tym, że niestety... Aha. A znowu walka pewnie.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem.
Znowu.
Może pokażesz im, co potrafisz?
Takie pytanie retoryczne trochę z tego wyszło. Kontra.
Doskonale.
Okej, najpierw prawy, potem lewy. No to balancet.
Mistrzostwo! I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Okej, dobra. No, przypomniałem sobie, uzyskaliśmy kolejną rangę. Nie, myślę, że możemy wyjść ze szkolenia. Tak.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No jestem, przepraszam cię.
Taka dzika machanina odsłania was na ciosy wroga. I prędko poślę was do grobu.
No jest to zapewne prawdziwe stwierdzenie. Dobra, chyba będziemy musieli gdzieś pojechać. Cholipcie, naprawdę nie pamiętam, co tutaj się ma dziać, co się działo. Problematyczna sprawa. Prawdopodobnie mamy dostać się do przełożonych tego jegomościa, którego zabiliśmy ostatnio.
Dokąd się tak śpieszy? Na pewno gdzieś się spóźni. Ten człowiek chyba się śpieszy.
Tutaj widzę, w tym mieście jest całkiem spoko. Po czym poznaliście, moi drodzy?
Robi to z jakiś... Powinienem cię za to zabić.
Okej.
Otwórz oczy, głupcze!
Okay. I z siana do siana. Nie no, jest git, jest git, spokojnie. Dojdziemy sobie tam zaraz. To była mapa, prawda? Tak. Mogę jakoś to trochę odtegować? Tak, musimy do królestwa się wybrać. Gdzieś tutaj były konie, z tego co pamiętam. Oto i one. A może chodź, mój biały rumaku. Biały asasyn na białym koniu, a cóż może być <clears throat> mniej wyróżniającego się, prawda? No leky. Dalej jestem pod wrażeniem tutaj tego miejsca. Zobacz, jak to jest ładnie. No trzeba przyznać, straży się postarali.
Ale jedźmy tam. Hop. A sobie strażnicy mi chwilowo wiszą. Ciekawe, czy się będę trzymał cały czas spację, czy on skoczy sam? Tak, dobra. No, kwestia sterowania mogła być trochę rozwiązana lepiej tutaj, ale... Ta gra ma swój urok i tak. Okej, tutaj wychodzimy z mapy prawdopodobnie. Będzie loading, co nie? <clears throat> Pardon, nie inaczej. No nie inaczej, nie inaczej.
Korzystaj z pomocy uratowanych uczonych, aby dostać się do strzeżenia.
Prowadzenie tej gry jest ciekawe z mojej perspektywy, dlatego że w sumie wiem, jak się ona kończy. Tak, to może trochę być <clears throat> traktowane jako spoiler, ale kiedyś tak naprawdę przechodziłem ją z moim kolegą, tylko z racji tego, że właśnie gra była o niego, nie mnie, to on sobie tam pogrywał, pogrywał. Tak naprawdę wydarzenia, na które miałem wpływ, które widziałem już, po części już minęły, miałem większy przeskok, a na chwilę obecną w sumie jedyną taką rzeczą, którą jeszcze pamiętam, jest sama końcówka gry. Oczywiście nie chcę wam jej spoilerować, nie będzie to dla mnie też jakaś wielka niespodzianka. No i poniekąd też w sumie można to wywnioskować, jak to się skończyło po... To są żołnierze? Nie.
Zapłacisz za to, poganinie!
Tak. No trochę się rozdali panowie. Można będzie to wnioskować po jakby następnych częściach, prawda? Co się jak się stało, no ale... Znaczy ja dobrze na pewno idę? Czekajcie. Dokąd ja zmierzam? <clears throat> Miałem do Jerozolimy lecieć, tak? Aha, albo do Akki. Dobra, jesteśmy bliżej Akki tak naprawdę, więc myślę, że polecimy tutaj. Dobra, tutaj żołnierze widzę, że się spinają trochę. O, wow. Gdzie jest zjazd? Tutaj. Nie z tej strony, przepraszam cię. <gasps> Co skurwesyn?
Myślisz, że mnie zgubisz?
O. No tak nie szło, halo, panowie, co to ma być?
To był przypadek. Poszczęściło ci się.
No, no, dawaj, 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 dawaj.
Uciec! Proszę, litości!
No ładny szał, nie powiem, że nie. Dobra, niewinnych mieliśmy nie zabijać się. Schowaj broń. Właź na konia.
Boże, miej litość.
Koniku, ty jeszcze żyjesz w ogóle? Koniu.
Biedak.
Już przeszło ci? Dobra, chyba rozsądnie ziomeczek zrobił, że nas olał. Oczywiście jest szansa, że przyjdzie z kolegami, prawda? No ale... No wybaczcie, ale nie za bardzo mam ochotę, czy się kryć znowu. No to jest strasznie czasochłonne. Dobrze jadę? No mam taką głęboką nadzieję. Gdzieś tutaj pewnie był punkt obserwacyjny, prawda? Dobra, ale... Jakby się udało tutaj dojechać najpierw.
No też byłoby bardzo dobrze. 300 metrów. Tutaj prawdopodobnie mamy przeciwników. Górą czy dołem? Zakładam, że dołem. Spróbujemy jakoś się przedrzeć tutaj. Mi się wydaje, że teraz mogą nas zacząć gonić, ale... Czy my jesteśmy nawet na odpowiednim poziomie? Dobra. Punkt obserwacyjny na pewno jest tutaj. Wtapianie się mocno, nie? Wsiądźmy do tego konia. Chyba i to wisi, że sobie wchodzę, nie? No to wygląda. Tutaj możemy wejść po tych belkach na pewno. A odkrycie całego terenu można w sumie sporo dać, nie będziemy błądzić. No, panie Altair. No, okej. No, czasami trzeba wykonać ten krok do tyłu, żeby móc poczynić dwa kroki w przód. Możemy zostać wykryci. No po czym poznałeś? No shit, Sherlock, no shit. No gdzieś tutaj będzie ten punkcik. Jest i orełek. Wiem, że to jest soku, co z tego? Daj mi to zawsze będą orły. Dalej jest to przyjemny widok. <clears throat> No co jest grane tutaj? Nie wiem. O, no to dobrze mi poszło. A tak się to chyba robiło, nie? Tak. Shift i spacja. Nie mamy skrytobójstwa? Nie, wszystko jest spokojnie. Dobra, ten konik jest chyba nam posłuszny już bezwzględnie. Ktoś tam się darł. Dobra, daki. Tutaj możemy do tego punktu obserwacyjnego jeszcze skoczyć. Tutaj też by to była jakaś opcja. Nie, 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 nie. Podbiec i lecieć. Koniku, koniku, koniku. Spokojnie. Nie, nie wiem, co oni tam bełkoczą w swoim języku. No na pewno trzeba to spierniczać. Popatrzcie, płotka by nie dała rady, prawda? Byśmy się zmulili na płotce. A tutaj widać na naszej śnieżce, no jednak widać klasę, prawda? Dobra.
Mógłbyś bardziej uważać?
Mógłbym, ale czy chcę? Czy to jest coś ważnego? Prawdopodobnie nie. Kurczę, tak wam powiem, że jeśli ktoś by naprawdę chciał sobie tak po cichutku tą grę przechodzić, prawda, cieszyć się nią, robić to w miarę incognito, no to by musiał całkiem sporo czasu spędzić tutaj, przemierzając lokację. Ja nie twierdzę, że nie byłoby to przyjemne oczywiście. Jest i na soku. Będę równy. Nie, nie, nothing to lose, spokojnie. Znaczy mi się wydaje, że w momencie, kiedy ja tam wejdę na to, prawda, to już będę dla nich niedostępny.
Zobaczcie, no co oni mogą zrobić? No właśnie. Tak, jestem podejrzany i co, wejdą tutaj? No nawet nie mają takiego zamiaru. Kurczę, nie mam jeszcze zabójstwa z powietrza odblokowanego. Prawdopodobnie to będzie po tym bloku nam danym. A ja przyznam, że jest to całkiem epicki sposób pozbywania się wrogów. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle ta część. Nie no, zakładam, że tak, bo to musiało dosyć wcześnie być prowadzone. Co z tym sokołem jest nie tak, że on tak za nami lata? Czy to jest sokoli wzrok, czy orli wzrok? Orli chyba to się zwało. Więc to byłby orzeł prawdopodobnie. <laughs> Orzeł. Tam coś się będzie złego działo w tym obozie. To już mogę z miejsca powiedzieć. Dobra, wracaj się. Wow! Wydawało mi się, że coś się dziwnego właśnie stało, ale okej. No to już Żaki mamy naprawdę niedaleko, tutaj musimy tylko pójść. To jest w kierunku zaporowym tam. No, ale gdzie jest mój koń? Tutaj jest moja Śnieżka kochana. Dobra, nie no nie ma, bez jaj panowie, no odjeżdżamy po prostu. Tak, tak, tak. Pogrozili, pogrozili. Jakby, powiem tak, jakby te wykrycia jeszcze skutkowały czymkolwiek, prawda? Jakąś karą czy czymś. No tak to wiecie, no. Można sobie zignorować tych strażników.
Gdy zostaniesz wykryty, gwałtownie skręcaj lub wspinaj się na budynki, aby zejść z pola widzenia ścigających.
No spokojnie, grają w Dying Lighta. No to już wygląda groźnie, przyznam. Do królestwa, co tutaj mogę zrobić? Wszystkie śledztwa. No, prawdopodobnie i tak będzie lepiej mieć wszystkie, albo przynajmniej większość. Obierzmy sobie ten punkcik, jak na razie. Tutaj prawdopodobnie byśmy mieli wyjście do Jerozolimy po prawo. Albo tędy. Więc co pokażę. Na razie przejdźmy sobie tędy. Coś mi mówi chwileczkę, mogę sobie ten wzrok odpalić? Chyba nie.
Nic, nic mi nie jest. Miałem jednak szczęście, młody człowieku.
Powinienem cię zabić, tu i teraz.
Proszę, uważaj. Naprawdę mnie zaskoczyłeś.
Czy to są templariusze? Prawdopodobnie tak. W sumie jestem daleko od miasta jeszcze. Mogą mnie gonić. No dobra. Tak, epickie wejście. No okej, to jest... Tutaj ktoś miał dobry pomysł. Nie to co z Damaszkiem. Jakaś epidemia? By tutaj panowała? Cholera. A my nie jesteśmy wiedźminami, żeby tak łatwo się tutaj... Dobra.
Bądź wreszcie cicho, nikt ci nie pomoże.
Weźmy, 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 weźmy.
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Wmieszajmy się w to może.
Pour la gloire du Seigneur!
Dalej furia będzie? Nie.
Je suis l'épée du Seigneur!
Uuu, przyciął mnie.
Jestem zwykłym mordercą.
Diable incarné, je vais libérer ton âme.
Tak, jestem zwykłym mordercą. Coś słyszałem o ciepatych, nie wiem, nie jestem pewny. Oj, oj, oj.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Que le Seigneur ait pitié de ton âme.
Oła.
Mogę cię zabić z zamkniętymi oczami. Les flammes de l'enfer vont purifier ton âme.
Ładne. Oła, dobra, nie udało się. Ale to pewnie F-ką powinienem tutaj sobie... Olipka, wince was? Nie, no kontra powinna być, halo, co to ma być? Oj, Altairze. Nie chlamy, nie chlejemy, nie chlejemy. Pewnie, że to są strażnicy miejscy, to było niezłe. Bo nie trzeba było dwa razy but strzelać. Gdyby to strażnicze miejsce, to dobrze by było, dlatego że w sumie byśmy pozbyli się od razu tych burd, prawda? Przy bramie, tylko byśmy ich tutaj załatwili.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
O. <laughs> Znam ten głos, niestety nie pamiętam aktora, ale to jest aktor, który grał bodajże proboszcza w plebanii.
Mógłby zrobić coś takiego.
Z bólem serca nie pamiętam, naprawdę, jak oni się tam zwali. O.
Co tu się stało?
Ja ewidentnie nie widziałem. Ale tutaj widzę tych tutaj przyjaciół moich białych, kochanych. No pasuje jak ulał, prawda?
On kogoś zabił!
No w życiu! Jestem uczonym. Wejdziemy sobie na spokojnie. Oczywiście się może było zacząć tu straż, prawda? Ale...
Pomocy! Straże!
Troszkę nam się szyk rozpieprzył.
Zabił!
Nie no.
To zły znak.
Kurczę, powiem wam, że <clears throat> troszkę sztuczna inteligencja i komunikacja między, powiedzmy, obiektami tutaj jest kaleczona, no ale cóż. Nie ma co, chyba przejdziemy jeszcze za tych tutaj, za tą czwórkę strażników. I koło tej fontanny prawdopodobnie się oddzielimy. <clears throat> Jest ten punkt obserwacyjny. Żeby to była tamta baszta? Nie, gdzieś tutaj bliżej wygląda. No chwilę, co gdyby się od nich odłączył, wyglądałoby to co najmniej dziwnie. O, tutaj widzę.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy. Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę.
No brzmi jak złodziejka. Tak for real. Altair. Zabawa w sianie trochę później może.
Rzeczy żałosne.
O, lag? Coś ten? Nie. O, kusznicy. Coś mi mówi, że nie jestem nader tutaj mile widziany na tym dachu. No w sumie jest to jakaś przewaga taktyczna, prawda?
Odejdź stąd!
To wyciągnął łuk? Nie. <clears throat> Nie wyciągnął łuku, czy nie ma problemu? Dobra. Oli wzrok. Ja bym chciał synchronizację tutaj. I teraz powinniśmy widzieć, nie? Tego ziomka, który tam napina tą cięciwę, celuje w nas, prawda? Strzelamy i zginęliśmy. Podczas synchronizacji to by było fajne. Dobra, już tutaj nie ma. Trochę sztucznie to wyglądało, cholipcia. Coś tutaj jest. Posłuchiwanie, dobra, ja przynajmniej, a, tam jest biuro asasynów w dzielnicy biedoty. To ja bym sobie popodsłuchiwał kogoś faktycznie. No, ciekawość może być tutaj opłacalna.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Złaź, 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 złaź.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Złaź, Altairze, złaź.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Nie.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Kobieto.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
No i wyglądam co najmniej podejrzanie tutaj. Jako uczony bez uczonych. No ale okej, prawdopodobnie muszę dostać się do tej ławeczki tutaj. Jest gdzieś jakaś bliższa ławeczka? No nie wygląda na to. Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym. Nam jest cel, powiadasz. Oli wzrok, ktoś tutaj jest, wygląda na cik.
Słyszałeś o Alainie?
Nie wyłączyłem sobie odległego wzroku.
Łucznik, który pilnował północnego skrzydła?
Dobra, nieważne.
Brat tego nieszczęśnika dostał strzałą w gardło. Nie wie, czy przeżyje do rana.
Jak może pracować, mając tego świadomość?
Często odwiedza brata, więc zastępuję go, gdy tylko mogę.
Teraz cię tam nie ma.
Nie, sam mam ważne sprawy rodzinne.
Miejmy nadzieję, że doktor nie dowie się o tej dezercji.
Nie dowie się, jeśli nie puścisz pary z gęby.
Twoja tajemnica jest bezpieczna.
Okej, znaczy szczerze nie wiem, czy to jest informacja, którą chciałbym jakoś wykorzystywać. Oczywiście kwestia sporna jest taka, jakie to informacje rodzinne, znaczy informacje sprawy rodzinne, prawda?
O parę monet, proszę!
Dobra, przydałoby się dowiedzieć czegoś więcej. Wydaje mi się, że odbicie tego punktu sporo by nam dało, tak samo jak tego. No, skoczymy sobie tutaj. Ja wiem, że to nie jest akceptowalne, że będę dziwakiem, jest i strzelec. O, lipka.
Okej, tutaj coś to jest łucznik. Warto o tym pamiętać. Tutaj jest kobitka.
Potrzebuję pieniędzy, panie. Jestem biedna, chora i głodna.
Tak, tak, tak. Co ja zrobiłem?
Nie rozumiem, co próbuje osiągnąć.
To było niemiłe z naszej strony.
Złodzieju! Odrąbię ci ręce!
No i delikatnie mówiąc, dobra. Nie za bardzo tutaj mam prawdopodobnie inne podejście do tego. Ouu.
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Nie, nie mam tu jak podejść, cholera.
Jeśli zrobi sobie krzywdę, ja mu nie pomogę.
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce! Śmiesz kraść w mojej obecności!
Niech tamten się wróci.
Zapłacisz za to życiem!
Nie wiem, już nie żyjesz!
Mogli poznać, że ja tu jestem. Nie tu! No ja pierniczę.
Co ja zrobiłam?
Dobra, trzeba się zająć tym.
Nigdy nie uciekniesz!
O, panie. Chciałem tam wejść ewentualnie. Ej, łuk mu spadł, dobra.
Myślisz, że zdołasz mnie przegrać?
Myślę, że tak. Okej, dobra, nikt mnie nie widział. Przynajmniej pozbyłem się problemu wykrywalności na tym dachu. Ale proszę to do goryły trochę ciszej. Byłem sobie zobowiązany, bo to strasznie głośno niestety wygląda. Znaczy wygląda.
Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
Co znowu? Jakieś niewiniątko? Nie. No oczywiście, niewinne. Niewinowne.
Nauczy nie kraść!
Nie do końca wiem, gdzie, skąd dobiegały te dźwięki, cholipcia. No a to tutaj, no a tak będzie szybciej prawdopodobnie. No zaskakiwać nie mam gdzie. Tam ci jakoś w miarę spokojni. No coś złego musi się w tym mieście dziać, wszędzie trupy. A tutaj, dobra, widzę. Nie no, podejdziemy, bądźmy mili. Nie mam pojęcia, co nam daje odbijanie tych mieszkańców, no ale cóż. Tutaj. I tak się wmieszamy, więc no. A to nie ty.
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę. Rodohalej! Teraz zginiesz!
Niewierny!
O!
Zapłacisz za to głową!
Więcej was tutaj, więcej.
Nie powinni walczyć.
Walka mi idzie trochę lepiej jeszcze, prawda, ale...
O! Ten jest jakiś lepszy trochę.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu.
Fajny jest ten patent z tą kamerą uwolnioną.
Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Pewnie już nie pamięta, ale dobra.
To straszne.
Mhm.
Boże, miej litość.
No to kurde, to raczej nie my mamy mieć litość, tylko uczeni. Aha, no tutaj po prostu uczeni są. Dobra, to chyba będziemy sobie po prostu odbijać te punkty widokowe. A, co nam się najbardziej opłaca? Myślę, że opłacało się skoczyć tutaj, potem tutaj i tutaj.
Co to zrobiłeś?
Aha, no to miłe, no to miłe z naszej strony, nie?
A myślałem, że to ja ślepy.
Oj, wywaliłem się. Trochę biedak na wielkiego asasyna, nie? No ale cóż.
Nie, proszę, nie odchodź! Proszę tylko o parę miedziaków!
Tam. Dobra. Ten model parkouru w sumie mógł być wprowadzony w Watch Dogsach potem. <laughs> Tak jak teraz się zastanawiam. Znaczy inaczej, bo...
Nie ma wstępu!
No nie ma, nie ma, nie ma.
To mi... Ja! Ja!
Dach się kończy. Dach mu się skończył i tyle. Jak jest wejście? Tu jest całkiem ładne wejście, tylko boję się, że tamten pan może coś mieć przeciwko.
Do diabła z tobą, nie zapomnę tego!
A, tutaj. Halo, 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 proszę. Altairze, no bez jaj.
Saraceni zostają pobici na każdym kroku.
Po co on to robi?
Wyparli część akcji i pędzimy przez
Co się stało?
Kiedy on przestanie się wygłupiać?
kraj. Teraz wycofują się na południe, zanosząc błagania do Saladyna, by ten ich ocalił. Lecz poniesie on klęskę, gdyż nikt nie może
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Tak, nie powinno. Co się stało?
Wracaj tu! Może wyjdziesz się trochę zabawić?
Nie, myślę, że nie w sumie.
Jest jeno kwestią czasu, przyjacielu.
Wyłącz to broń.
Należeć będą.
Nie no, w sumie zrobiłem to, co chciałem, żeby nie było strzelca na posterunku, prawda? No i siłą rzeczy go tam nie ma, chociaż wygląda to, że jeszcze to przeżył jakimś cudem. Okej, o, tutaj jeszcze właściwie pan jest. Oj, panie, bo to ja tak nie za bardzo w sumie chcę z tobą walczyć, nie? Co, co? Ciekawe, czy mogę sobie <laughs> XD. Ciekawe, czy mogę sobie synchronizować. Chyba już mamy odpowiedź na to pytanie. Tak zwanym w międzyczasie, prawda? No spoko. No to wesołości, wesołości, moi drodzy, wesołości. Tędy można się jakoś gdzieś dostać w ciekawe miejsce. Chyba chodzi o tamten kościół po prostu. Dobra, spróbujmy tak. Co z tego, żebym się prawdopodobnie zabił. Aha. Okej.